Siemaneczko, witam was serdecznie, ze mną jest Sactic, Kapi i Kepeć.
Siema.
Dzisiaj spróbujemy wygrać gierkę z Skybase'ikiem, zobaczymy, czy się uda. Chłopaki, zaczynamy, co, wskakujemy w bałwanki? A jeszcze jednego brakuje.
Ale jedna osoba musi budować.
Zaraz mi się zrespi.
To jedna musi
Masz
Burza idzie.
budować.
na razie, Mati, weź.
Niech ktoś buduje.
Ale to, no,
Buduj.
Właśnie.
ja później mogę komuś dawać tego macy.
To buduj.
Taktik!
Metalu czy jak?
Buduj!
Z metalu lecisz, byku, jak masz. Ja mam z cegły. I tak po połówka, tak? Czy stałej?
Nie, stałej na początku.
Dobra, połówka, ale się nie pchamy.
Po kolei, uwaga.
Ale spokojnie, ta strefa musi nas zakryć. To czas wcześniej.
No, to jeszcze możesz nie. Uważajcie, bałwanki.
<laughs> O, siema.
Dobra, mamy bałwanki, najwyżej Kepeć ginie.
Ty, ale wiecie, że jak wyskoczycie na połówce z bałwanka, to was zrzuci na dół.
Wiem.
Więc musimy
No.
Chyba że ja wam zniszczę tego bałwanka.
uważać.
Lecimy, zobaczymy, czy się uda.
A jak zniszczysz nam, to wyskoczymy, czy co?
Nie, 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 normalnie będziesz.
O. Trochę się boję tego teamu.
Więc proszę nie klikać E.
Dobra, i tu na razie stoimy, bo jest strefa.
<laughs> Okej, to już palec z jego... To już palec z jego biorę.
A co miałeś?
<laughs> No miałem na nim palec.
Ty, no w sumie dobrze, szczerze.
Kozak, kozak. Może się uda, tylko będzie trzeba...
No.
Wiesz...
Będziemy szli równo ze strefą.
Tak.
Typę, widzę typów, widzę typów.
Ale buduj te, nie... No to nie strzelaj.
No to nie bij ich.
Patrzy się na mnie chyba.
O kurczę.
Pierdzielisz!
O cholera.
Nie. Błagam.
Nie! Proszę, nie.
Nie.
On się chyba nie patrzy.
Ty znowu.
Ma ktoś snajpę, żeby zobaczyć, czy się patrzy?
Ja mam, ale jak wyskoczę.
Ja mam, ale jestem w bałwanie.
O nie. O nie.
Patrzy się tu.
Nie, nie
A jesteśmy nad wodą
Nie patrzą
patrzą się, nie patrzą.
jakby co.
się, uciekają. Dobra, chłopaki.
Boją się nas.
Jesteśmy nad wodą jakby co. Więc jak...
Biegną, co? Biegają tam jak mrówki jakieś.
A jak będę w bałwanie tańczył
Snajpki szukają.
Pomachaj im, kurde, ziomki, ty, tu jesteśmy.
<laughs> Ej, jakby co, to jesteśmy nad wodą, więc nic nam się nie stanie.
nad jaką wodą?
Ej, może przetestuję, czy mogę wam zniszczyć bałwanka w razie sytuacji.
Nie ma.
Nie, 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 nie na mnie, nie
Nie, niech oni... Ale dlaczego...
<laughs> Nie, nie.
na mnie.
Ale dlaczego oni nie uciekają jeszcze do strefy? Zobaczcie.
No bo to boty.
Dobra, buduj już powoli, bo ta strefa będzie szybko.
Ale nie będą nas widzieć, zobacz.
Nie, jak będzie 5-10 sekund, spokojnie. Do góry i lecimy normalnymi tymi chyba.
O Jezu.
Nie. Kepeć. Nie, nie atakuj
Przy ziemi
Nie.
mieczem.
wyskakujecie. Jak jesteście w bałwankach,
Ej, będą się chyba dojeżdżać.
Tak, tak.
to E.
Dobra, zabijają się, dobrze.
Nie.
Już buduj.
Dobra, strefa, możesz budować, byczku, lecimy.
O nie.
Jak to wygląda, Pogers?
Ty, ja się boję.
No ja też.
Lecimy, lecimy.
Ja się boję, że wcisnę E.
No będzie musiał nam rozwalić.
Mati, kliknij E.
Ja mam jeszcze tyle... Ile masz maców, Kepeć?
Ja.
Ja jeszcze ponad 200 metalu, a potem mam 1000
Co to za muzyczka?
Co jest? Co gra?
i 500.
A co to było?
Ej, Kepeć, uważaj już na maksa.
Nie wiem.
Uważaj na maksa powoli.
No właśnie, jakby co ja mam 2000.
Nie wiem, ja bym, kurde, wyskoczył z...
Już trzeba w bok, wiesz? Ty, postaw podłogę.
No, ja muszę wyskoczyć z tego, bo mnie zaraz zdenerwuje to.
Nie. Weź zrób wielką platformę, żebyśmy spadli.
Idziemy, dobra, macy możemy. Ja ci
Czekajcie, czekamy ze strefą.
Powoli, powoli, powoli.
wyrzucam macy. Wyrzucić ci macy?
Nie, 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 czekaj, czekaj. Nie, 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 ja mam na razie.
On ma.
Burza nas goni!
Ja pierdzielę.
Ty, ale nie pchaj się.
Już ja muszę dostawać.
Posuń się, kurde, grubasie Kapi.
Najwięcej. <laughs> No przepraszam, goni mnie to. To coś.
To co?
Dobra, teraz czekaj, chwilę zaczekamy. Lecimy.
O cholera, ale mnie laga.
<gasps> Prawie nie postawiłem. O.
O Jezu. Kepeć.
Jezu Boże.
Wszystko w twoich palcach.
Ja się boję.
No właśnie.
Spocony.
Wszystko w mojej zbudowanej przyjemności.
Patrzcie, jakie piękne widoki, zobaczcie. Łe!
<laughs> To jest taki stres.
Teraz takie kliknięcie E pojedyncze.
Ej, ja się boję, że wcisnę to E.
Dobra, powolutku, jeszcze nawet nie buduj.
Dobra, powoli.
Ej, nie strzelają.
Może macy? Dam, wyrzucam ci macy Kepeć.
Ej, weź trochę powiększ tą...
500 na razie.
Ej, weź powiększ tą platformę, to będziemy mieć te kule w łapkach.
Proszę. Wezmę resztę.
Buduj! Buduj! Buduj!
Pipka, buduj.
<laughs> Buduj!
Ale dziabie ta strefa, mam jeszcze dwie rybki.
O, to dla mnie.
Ja właśnie nie mam nic na HP, nie mam nic na HP.
Ej, czekaj, nie wchodź, nie wchodź, Mati, na tą platformę, ja tu edytuję.
Ej. Ej, wcisnąć E, czy nie wcisnąć? A to jest pytanie.
Montują się, wyskakujemy z tych bałwanków?
Jezu, myślałem, że...
Nie, no tutaj są.
No to nie...
Ja bym tu ze snajpy jeszcze dziabał.
Kepeć, powiększ tą platformę, żebyśmy...
Właśnie powiększ, bo my się za chwilę zepchniemy.
No.
<laughs> Nie, Kepeć, powiększaj.
Ty weź mnie rozwal, może ja będę bez tego. Albo ja wyskoczę, spróbuję. O, i zostanę.
<gasps> Dobra.
O!
Patrzcie ze snajpy, chłopaki.
Teraz to rzucić w
Patrzcie,
I te...
ziemię.
co tutaj się dzieje.
Nie, tak, nie.
Nie, Kapi, Kapi, nie.
Ok.
Chuj. Ej, ale nie rzucaj tego, wywal to na dół. Bo ty jak ty tu rzucisz, ale ty jak ty tu rzucisz, to nas ten.
Ale nie wiem jak. Nie wiem jak. No wiem o tym, nie wiem gdzie to rzucić.
Walić na dół?
Na dół, na dół.
Rzucaj.
Rzucaj na dół.
Leci, poszło w nich. Leci, zobacz. Leci.
Do góry, dawaj tam.
Ej, to dolatuje.
Chodź tu bliżej.
Leci!
Uuu, dawaj ty.
No.
Jak coś ze
<laughs> Patrzcie,
Dawaj
snajpy.
leci.
więcej tego.
Leci.
Ale teraz tylko ja mam bałwana.
A kto ma jeszcze bałwanki?
Patrz, ma się.
Jest, dobra, są. Ale nie niszczcie tego.
Posuń.
Nie macie już bałwanów.
Strefa!
Burza!
Rzuć.
Uciekamy, dawajcie.
Gdybyś to rzucił przez przypadek w tą podłogę.
<laughs> O nie!
Gdybym cię Mati po prostu.
Ja bym chciał bałwanka.
Pewnie Mati namordował.
Ej, ale powoli, powoli.
Powolutku.
Pomalutku, bez pośpiechu.
Ale bez śnie.
No ale czemu to niszczysz? Nie niszcz.
Bo chcę ich rzucić z góry.
Patrzcie, dostanie, dostanie.
Nie dostanie.
Pa tam!
Nie dostanie.
Nie.
Powaliłem chłopa!
Mati!
Powalił.
Ej, mamy tylko trzech typów.
<laughs>
Następnego dobijam.
Burza idzie, burza idzie.
Dawajcie, ale nie, spokojnie, chłopaki. Spokojnie.
Ej, ale...
Na rybki, gramy na rybki.
Ej, mamy tylko dwóch typów. Ale
Mamy dwóch
Ej, mamy
jedną.
typa. Mamy morze pod sobą, morze.
dwóch typa.
Mamy dwóch,
Morze.
Do morza!
dawajcie, damy radę.
Do morza.
Ej, morze mamy pod sobą.
Do
Kozak, dawaj na
A.
morza idź.
wodę, na wodę. Buduj.
Na wodę, buduj.
No tak, jak nas kapsują, to będzie spokojnie.
Może się uda, wygramy to, byczki.
No właśnie, Mati, daj łybkę.
A po co? Masz dużo HP. Dobra, nice, jesteśmy na
Jesteśmy nad wodą.
Dobra, easy.
Zbuduj większą platformę, bo chcę wyjść.
<laughs> O nie.
Walimy ich ze snajpy, macie ile? Są tam, patrzcie, tu.
Jest tu.
Patrz, walę typa, jak będzie wychylał głowę mu walę, patrz. Stanie i mu walę głowę, pa.
Nie widzę. I są na tej platformie? Tak.
No, jeden biega przynajmniej tutaj, widzisz? Buduje się tam.
Tak, widzę. A teraz...
Czekaj, czekaj, ja mu głowę walę, pa.
Dobra.
Wal, zabiłem go, kurde, masna buła.
Ładnie! Ej, wygrywamy to, no spokojnie.
Jeden gościu, jeden gościu.
Jeden gościu został, spokojnie, jak coś to wody i go dojeżdżamy. Masno.
Czekaj, ja nie widzę tego typa.
Ej, ale niech jeden będzie zawsze przynajmniej na wodzie. Ej, ty strefa nie jest totalnie na wodzie.
No.
Kurczę.
Jest tam,
Ej, tu jest
Jest, jest tu, tam.
tam jest.
typ.
Tam jest. Niech stanie mu głowę walnę. Albo wy, chłopaki.
Dawaj.
Proszę, niech się to uda. Dawajcie. Ale będzie beka. On rozwalił tam. On tam siedzi.
Ty, strefa, strefa idzie, strefa idzie.
Leci, poszła kula.
Strefa idzie.
O Jezu, nie jest nad wodą.
Ej.
No, jeden kapi, skacz na wodę. Jeden niech skoczy, dwóch na wodę.
To ja skaczę, ja skoczę, ja skoczę,
Ja z kimś zostanę.
Chodź.
To skaczcie, ja tu z taktikiem z góry wezmę.
ja skoczę.
Dwóch dla bezpieczeństwa, niech tego.
Wiesz co, ja tak zrobiłem tutaj takie mocniejsze.
Happy, ale nie strzelaj do niego.
Okej, to ja tylko z miecza.
Nie, nie masz w ogóle się pokazywać.
Czekaj, głowę mu walnę, niech skoczy. Cicho, cicho, cicho.
Nie, zabudujmy całą strefę.
Cicho, bo on się wychyla i głowę. On jest za kamieniem, ja idę go z tyłu zrobić.
Dawaj. Ej, a jak was załatwią, to my mamy to wygrać.
Czekaj, czekaj.
Ja go trafię.
Stoi. Nie, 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 niech stanie.
Nie.
W miejscu niech stanie.
O nie.
Czekaj, jeszcze nie, powiem razem strzelimy.
Ej, wiecie, jak to wygląda z góry?
Ja!
Nie.
Widzi mnie, widzi mnie.
To co, strzelamy?
Ta.
Kolapsował was.
Walę go z shotguna, dawaj go.
Jest to!
Lecę, lecę!
Wygraliśmy.
Walę go.
No. Nie no.
Aj! Dawaj go.
Ej, podnieście nas.
Jest, brawo!
Dobrze.
Udało się, po prostu nie trafiliśmy. Nice, GG. Chłopaki, GG.
Ja robiłem 90 z tymi schodami.
Dobrze.